Siemanko, z tej strony Aviator 89, a dzisiaj sobie tak w sumie luźno polatamy po Red Deadzie dwójce. No, tutaj mam akurat obóz tych ludzi z innego gangu. Nie pamiętam, jak on się zwał. A to ten, co się nie lubi z Dutchem. No i my sobie tutaj szybko ich porobimy i pojedziemy sobie na jakąś misyjkę.
Son of a bitch is gonna get hit now. Cold OG's gonna have a bone to pick with you.
Kurwa, ale lepsza osłona by się przydała, naprawdę.
Just stay away from me.
O. Jakby ktoś był zainteresowany, to napierdalam z dwóch Sheffieldów. To są bardzo kozackie rewolwery.
I'm a man killer, you hear me?
A ciebie to nie zauważyłem, stary. Dobra, tutaj mamy... Kurwa, nie to.
I bet you shoot this bad
Mało życia. Znaczy, no, już nie tak mało, bo tutaj tak coś mnie zregenerowało, ale chciałem coś, co mi więcej go doda.
bit more than you can chew, eh?
No to jest ten sam obóz, którego obrabialiśmy w jednej misji fabularnej. I to się widzę na nowo zarespiły te cepy. No i tutaj jeszcze będzie typ. A nawet nie typ, tylko trzech typów.
You're about to meet your sorry fate.
Dobra, ich z dwóch porobię Sheffieldów, bo to... Celownik mi świeci na czerwonego, nie widzę. Coś fajnego, jakąś fajną broń miał? Nie. A i tak wezmę. Sztos. O, i z deszczu pod rynnę. Nie, przed szeryfem to akurat spierdalam, bo nie chcę sobie robić większej grzywny, nie chcę go mordować.
Let's go. Easy. You're okay.
Więc wyjebujemy stąd i jedziemy sobie coś, jakąś misyjkę zrobić. No to ja już w sumie im uciekłem i sobie jedziemy na misyjkę do Johna Marstona, do obozu.
Yeah.
No, się strasznie jaram, jak ta gra wygląda po prostu i w sumie zarąbiście działa na moim pececie. Spełniał rekomendowane wymagania mój pecet, ale okazało się, że gra jest trochę gorzej zoptymalizowana, ale i tak działa zarąbiście, bo mam niemalże maksymalne detale i mam tak od 40 do 50, do 60 klatek.
There we go.
Trochę mniej to się waham, trochę rzadziej skaczę do 60 przy nagrywaniu, ale i tak jest płynnie, no sami widzicie. Gra wygląda elegancko i normalnie wam ją nagrywam.
Good job.
Dobra. Idziemy sobie pogadać z Johnem.
Good to see you.
All of you. We're free. We are alive. And we are
Hey, I hear Mary's been seen again.
Sure.
A, tam coś pierdoli.
She had better ideas than me.
Dutch. No, a my idziemy do Marstona.
She ain't the only one.
Czyli bohatera pierwszej części. <clears throat>
What do you want?
Uncle told me something about a train.
<sighs> What did he say?
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlett Meadows just south of the state border.
Yes.
Czy to będzie napad na pociąg
Help me?
I ain't even sure about doing it.
już? O kurde.
Come on. Night, not too guarded, it's perfect.
Ja się tak to świetnie.
I ain't thought it through. You know, stopping a train, pain in the ass.
Sure, but what if we could force a train to stop?
<laughs> Well, of course.
We get a wagon full of something flammable, oil. Put it on the tracks. They see it. They know they either have to stop or die. Ain't no train driver wants to be cooked alive.
That is kind of brilliant. For you. <laughs> That is a real idea. I think that's the first time you ever had one of them.
Shut up.
You might be the first bastard to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent.
So we doing it?
Yeah, we're gonna need ammunition, guns, look real frightening, and some dynamite to open up the train.
I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway. Don't even ask. You go find us an oil wagon.
Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery.
There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek. Leave it hidden somewhere near there.
Dobra, no to w sumie tylko pogadaliśmy z Marstonem. Ale mamy jeszcze... Pojawiły nam się dwie misje na mapie. Dwa misje, no. Genialnie. To znowu żem powiedział. Co to jest? Wóz z ropą, no to żeby zrobić napad, to potrzebujemy tylko jedną misję Marstona, nie? Nie, nie, nie. Dobra. To trochę daleko. Dobra, pojedziemy sobie zrobić to do miasta. Do Valentine. Przy okazji spłacę tą grzywnę.
Hi, Arthur.
No, to dzisiaj trochę będzie chyba dłuższy gameplay. Znaczy, no, ja nie zamierzam serii z Red Deada na pewno robić.
Let's go, girl.
Ale parę odcinków z parę misji można zrobić, bo już robiłem sobie z odbierania długów. No więc jakiś czas będzie się coś takiego pojawiać, albo jak znajdę jakieś ciekawostki, albo jakąś taką, co wcześniej było ten filmik z lewymi interesami, to też może zrobię. No, to już praktycznie jesteśmy w mieście. Idziemy sobie spłacić dług na pocztę. Znaczy dług, ten, grzywnę. No, wjeżdżamy do miasta, jest grzywna.
What the hell, you cracked in the head or something? Howdy, sir. Yeah, how you making out?
Nie będę stawiał tam konia, szybko to ja oblecę.
Oh, not good.
Welcome.
Kurwa, bo to trzeba przytrzymać, a...
Clear this right up for you.
O, tutaj już mam trochę większą grzywnę, ale to już trudno, to ja tego nie płacę.
Folks in New Hanover will hear about this right away.
Nie chce mi się tracić na to hajsu na razie. Dobra, no to grzywna spłacona.
Be seeing you.
Wychodzimy sobie z poczty. Sobie jeszcze wyczeszemy konia, żeby nie łaził taki brudny.
Mm-hmm. There, there, girl.
No i elegancko. Dobra, jeszcze go nakarmimy.
Here you go.
Nie wiem, który już mam level więzi z koniem, ale no... Już na tym koniu popieprzam trochę dużo, więc powinien mieć dosyć wysoki. W ogóle też mi się bardzo podoba ten, że jest ten tryb pierwszoosobowy. Strzelanie na pewno z niego lepiej wygląda, ale ja bardziej preferuję właśnie ten trzecioosobowy, jest taki
Slow down, you lunatic!
Nie, to jakoś tak bardziej mi podpowiada. Ja lubię się patrzeć na te animacje, które są w grach po prostu. A w Red Deadzie to wszystkie animacje, to wszystko jest zrobione przezajebiście moim zdaniem. Mega długo czekałem na tą grę, aż wyjdzie na pecety i w końcu wyszła i się bardzo z tego powodu cieszę.
You looking for trouble?
Rockstar od początku nie dawał takich stuprocentowych zapowiedzi tego Red Deada, ale były właśnie takie plotki, nie wiadomo, czy na tamtą, kurwa, <laughs> na tamte czasy, czy to by się sprawdziło, ale mimo wszystko ten Red Dead wyszedł, zapowiedzieli to jakiś miesiąc temu i 5 listopada wyszedł. Jedyne, czemu ubolewam, to nad optymalizacją, ale tak poza tym to jest spoko. I ja rozumiem, że mam ukraść ten. Tak sobie jeszcze na wszelki wypadek, no, bagujące się właśnie menu tutaj. Rozumiem, że mam to ukraść i sobie zapiszę przy okazji grę, żeby potem nie wyjść na takiego, że zaraz będzie świadek i mnie udupią. Ty masz podążyć.
Follow me, girl.
Hey. What the hell? Who are you?
O ja cię! No ja wiedziałem po prostu. Dobra. Gości trochę potłukliśmy. Ty miałeś iść za mną.
You just wrestle some pig?
Koniu. No dobrze. Jeszcze co do ogółem funkcjonowania mojego kanału teraz. To w końcu to coś będzie się na nim pojawiać, nie tak jak wcześniej, że stream był raz na miesiąc albo coś. No naprawdę chcę jakoś się wziąć za ten kanał. On teraz jest naprawdę spoko tematy. Tylko że przez dłuższy czas raczej na moim kanale będzie tylko i wyłącznie Red Dead. Niedługo będzie odcinek z multi. Będę pewnie z kolegą sobie grał, albo samemu. Z multi będzie dosyć dużo odcinków. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jak będę już miał możliwość, to będę robił streamy też z multi, ale zobaczymy, co będziecie chcieli. Jak będziecie woleli streamy. Oczywiście to też niedużo osób to ogląda i ja mam tego świadomość, bo kiedyś pod tymi filmami była... To nie były duże liczby, ale jak dla mnie to większe niż teraz. I wtedy faktycznie można było jeszcze coś tam, jakiś fajny stream porobić, bo tych osób po prostu ich było więcej, nie? A ja przez to, że nie chciało mi się zwykle robić nic, trochę to zaniedbałem i wiele osób no po prostu przestało oglądać, nie? A jakbym nie przestał, to może ten kanał by miał nieco więcej subskrypcji.
Może z jakieś 500, a nie to 174. Nie wiem ile mam dokładnie, tak strzeliłem sobie tu liczbę, ale gdzieś około tego to mam, wiem, tam może nawet trafiłem. Dobra, ja nie wiem, gdzie mam dokładnie jechać. No, ale na pewno jak się ukaże ten... Jeszcze sobie to oznaczę, żeby wiedzieć, że dobrze jadę. Tutaj. Ma się jeszcze ukazać na PC-ty Death Stranding, co ma już premierę w piątek, czyli 8 listopada, nie wiem, kiedy ten film opublikuję, więc... Chyba 8 listopada właśnie to opublikuję, czyli jutro ten film, czyli będziecie w tym samym dniu oglądać, co jest premiera Death Stranding na PS4, na PC wychodzi na wakacje, jakoś nie było dokładnej daty, ale wiadomo, że na wakacje 2020 roku. W 2020 wychodzi również Cyberpunk 2077, którego mam kupionego preorderem. I jeszcze będzie Dying Light 2. Tego nie znam daty premiery. Chyba nawet nie mam, a nawet przybliżonej nie znam. I to też zamierzam kupić sobie preorderem, więc z tego na pewno będą odcinki. Z innych gier to nie wiem. Do pierwszej premiery z tych trzech gier, co wymieniłem, będę pewnie tylko tego Red Deada na kanale. Ponieważ to są jedyne gry, które mnie na dobrą sprawę interesują obecnie. A reszta to tam... No zobaczymy, może coś się jeszcze pojawi, co by mnie jakieś tam zainteresowało. Może Borderlandsy trójka, ale nie obiecuję. Nie wiem, czy Borderlandsy będzie chciało mi się nagrywać. Szczerze raczej wątpię.
Yeah.
Dobra, czyli mamy wrócić do obozu i pogadać z Marstonem. To chodź.
Yeah.
Możecie mi powiedzieć, czy na tych filmikach, na tych odcinkach, co nagrywam właśnie z Red Deada, robić cięcia, jak właśnie gdzieś dojeżdżam, czy jednak zostawiać i się nie odzywać, żebyście sobie patrzyli, jak ta gra wygląda, bo ona naprawdę wygląda cudnie. Nie, na YouTubie nie ma tej jakości, nie pokazuję tego wszystkiego, jak to wygląda normalnie, ale jak dla mnie, jak teraz gram sobie tutaj, to chuj.
Over here! Please, friend. You gotta help me out here. Come on, please. I'm about done here. If I don't get these shackles off soon, I'm a goner. Please.
This is crazy.
Just shoot the shackles. One bullet, that's all. Everyone deserves a second chance. Come on. Please.
Czekajcie, bo ja go mam uwolnić z tego, nie? Też.
Come on now.
No, dawaj, stań tutaj.
There you go.
Oh, thank God. Oh, well, I have waited to hear that noise for so long.
Yeah, I bet.
I wish I could give you some money or, well, you know, I might have something of interest. Some fat feller and his wife had a pig farm northeast of Rhodes, near the border with Roanoke. Word is he's got piles of money.
You sure I'm the right person for this sort of information?
Uuu.
I ain't saying nothing.
Kozak.
Do with it what you will.
Proszę bardzo. Mam nowe napady na ten. Więc git.
Girl?
No to ja mówiłem o tym, że nie wiem, czy chcecie właśnie podziwiać, jak ta gra wygląda tam, jak właśnie sobie jadę gdzieś, dojeżdżam gdzieś do celu, czy wolicie, żebym robił właśnie cięcia. Więc możecie mi napisać to w komentarzach, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu. Ale moim zdaniem, mówiłem też, że YouTube nie oddaje tego, jak to naprawdę wygląda, a u mnie przed komputerem jak siedzę, to naprawdę <laughs> te widoki, jakie tutaj są, ta grafika wgniata w fotel. Chyba nie grałem nigdy w grę z lepszą grafiką.
Zresztą można się kłócić, że tam inne gry wyglądają też bardzo dobrze, nie wiem, na przykład Red Dead, Boże, na przykład God of War, Uncharted, ale to już bardziej ekskluzywy są, nie? To wiadomo, że one to są głównie przystosowane pod platformę, którą, ale moim zdaniem i tak Red Dead ich wali na łeb. Wiedźmin też niczego sobie wygląda, ale przy Red Deadzie to samo też się chowa. Dla mnie to jest zupełnie inny poziom robienia gier niż inni robią, niż robi taki Ubisoft czy inne firmy. Rockstar, ja mam Rockstar za taką firmę, która zwykle robi wszystko od A do Z i robi to, żeby pokazać, że oni są najlepsi i oni robią najlepsze gry, nie? Chociaż tym jak... No co do końca zrobi z tym Red Deadem, to nie potwierdza tej mojej tezy, bo mimo wszystko u nich uczenie się na błędach to trochę leży, jak widać. Bo już oddali komuś kiedyś do portowania GTA 4 i zjebali im optymalizację. I zrobili to samo z Red Dead Redemption. Oczywiście nie zjebali tej optymalizacji na tyle, jak to było w GTA 4. Przynajmniej ja tego nie odczuwam, żeby było aż tak popsute. Ale w każdym razie też nie jest kolorowo. Chociaż wydaje mi się, że parę patchów i będzie elegancko mi to chodzić. Ale już i tak nie narzekam.
Once an O'Driscoll, always an O'Driscoll. What's your problem? I already proved myself.
Co ty się tak patrzysz tam, Marston? Boże, nie Marston, tylko...
Turn on your friend. Well, no, it ain't like that.
Well, whatever else is in store for us, Arthur, I'll tell you one thing.
What's that?
A chwila, coś tu się dzieje.
The rare old pleasure of us will be freezing our balls off up in those mountains.
You're not wrong there.
Be well.
And you, Hosea. We're all watching
I saved your life, Arthur.
you. And now you ain't tied to a tree. Okay, I'll catch you later then.
Sure.
Marston, Marston, ty chuju. Chodź tu. Czy ja przyjdę do ciebie, ale...
John?
Now get on.
Good. And you?
Got everything we need.
Good. I think we need another man. Charles?
I'll go get him. Meet us at the wagon when you can.
Sure.
See, Arthur? Ain't that dumb.
Next time, let the wolves eat all your brain. Then you'll be a genius.
Dobra. To powiem tak. To by było na tyle jak na razie. O Boże. To by było jak na tyle, jak na ten moment z tych przygotowań do napadu na pociąg. W następnym odcinku właśnie dokończymy te przygotowania. I tak ten filmik jest już dosyć długi, nie wiem ile trwa, ale już chyba grubo ponad 20 minut, więc...
Mr. Morgan. Mr. Morgan.
River?
Nie teraz, stary.
I'm sorry. Can this wait till
No, on zawsze najebany chodzi.
Oh, all right. Not a
No więc to by było na tyle do następnego odcinka, cześć.